Siema, siema, z tej strony KEDI, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka sposobów, na którym wybili się youtuberzy, znani youtuberzy, np. Fommy, Dream, PewDiePie, może nie PewDiePie, taki dałem przykład akurat, ale PewDiePie nie wiem. Znam kilka przykładów, więc oczywiście przed samym wstępem zachęcam do zasubskrybowania kanału. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to wiesz, co robić. No a ja już zaczynam. No więc tak, pierwszy youtuber jest to Fommy. Fommy wybił się na tym, że nagrywał odcinki na przykład z recenzji myszek. Czyli jeżeli chcecie mieć coś podobnego, po prostu nagrywacie recenzję myszek, która najwięcej waszym zdaniem wyklika, która najwięcej co zrobi. No i tak, jakby no coś takiego możecie robić. Na przykład jak myszki szybko klikają, na której myszce lepiej się opłaca, tańszej, a więcej zrobić CPS-ów. No i tak, na przykład Dream jak się wybił. No to daję Wam już taki drugi przykład, to nie będzie zbytnio długi, to jest mój pierwszy odcinek na kanale, to nie będzie taki długi odcinek. No i słuchajcie, no to tak, drugim <clears throat> sposobem, którego możecie zrobić oczywiście, nie musicie, ale możecie, jest to zrobienie czegoś typu na przykład Dreama. Czyli na przykład robicie coś takiego, że no, macie już tam powiedzmy pomysł na odcinek, dowiadujecie się trochę o osobach, no i nagrywacie o tej osobie, dlaczego odeszła z YouTube'a, co się z nią stało, o jakiejś popularnej osobie. Będąc mniej znanym YouTuberem, nagrywając o popularnej osobie, osoba, która ogląda tą popularną osobę, no jeżeli wpisze jej nick, jest jakaś tam szansa, duża nawet jest szansa, że wyświetlisz się po prostu ty. Będąc niepopularny, nawet będąc mieć 20 jakoś subskrypcji, możesz się wyświetlić przez to, że jakby tam masz tam, no w opisie swoim, czy tam nie w opisie, przepraszam, pomyliłem się, tylko w tym. Po prostu nagrywasz odcinek o znanym youtuberze i przez to możesz się wyświetlić. No i jeszcze kilka mogę Wam dać sposobów, na przykład też nie zalecam robienia sub za sub, czyli nawzajem z kolegami, bo to są puste subskrypcje, więc możecie mieć 1000 subskrypcji, ale co Wam to daje, jeżeli będziecie mieli 30 wyświetleń, które też będą zrobienia sub za sub. Więc nie polecam takiego czegoś, od razu odradzam. Lepiej poczekać z czasem, może przyjdzie Wam, może nie. To już zależy od Waszych widzów, od Waszych odcinków. Ja tu nie mówię, że musicie mieć odcinki w 4K, nie wiadomo jakie, muszą być bardzo, bardzo po prostu jakby wam to powiedzieć. Te odcinki nie muszą być jakoś bardzo ten też, no po prostu Co ja chciałem powiedzieć? Nie umiem słowa wymyślić. <laughs> Bardzo jakby, nie muszą być bardzo profesjonalne, czyli nie musicie nagrywać czegoś typu Dreamy, akcja na przykład, żeby tylko po to, żeby być jak Dream. Po prostu nagrywajcie to, co lubicie, to, co wy robicie, ale odradzam nagrywania na przykład zwykłych Bedwarsów. Jeżeli na przykład nagrywacie Bedwarsy coś śmiesznego, na przykład ja VS 100 widzów, no to to się może przyjąć, ale jeżeli nagracie po prostu Bedwarsy, no to raczej wam się to nie przyjmie z powodu tego, że bardzo dużo youtuberów nagrało Bedwarsy. No i po prostu wasz film będzie taki, może 3 wyświetlenia będziecie mieli, które sami wyklikniecie pewnie. A więc odradzam od razu robienia takiego czegoś. Więc polecam na przykład, nie wiem, jeżeli czegoś jest mało na YouTubie, na przykład poradnik jak zrobić, nie wiem, ja powiedzmy, bo nie widziałem czegoś takiego, daję przykład jak na przykład zabić smoka łóżkiem. Łóżkami, przepraszam, bo jednym to się na pewno nie da zabić. No i nagrywacie coś takiego i przez to możecie jakby mieć. Więc jak zrobić swoje na przykład pierwsze 50 subskrypcji, powiedzmy, no musicie po prostu nagrywać i nie mówię, że musicie, ale po prostu rzadko co jest tak, że nagracie jeden film i to od razu jest viral, macie 1000 wyświetleń, przepraszam, przejęzyczyłem się, bo ja jakby mam troszkę doświadczenie, bo miałem jeden kanał z 1000 subskrypcji, no ale tak jakoś wyszło, że już nie mam tego kanału, robiłem tam sub za sub, więc tak średnio, tak może ze 100 prawdziwych subskrybentów miałem. Reszta to było takie ich robienie, po prostu pisanie na Facebooku, czy ktoś chce subskrypcję za subskrypcję, więc od razu odradzam robienia tego, co ja robiłem, nie? No i jeżeli też chcecie na przykład być lubiany bardzo przez swoich widzów, no to nagrywacie poradniki. Wiecie dlaczego? No bo jak nagrywacie poradniki, no naprawdę możecie komuś pomóc, bo jest, powiedzmy, jestem ja. Ja nie wiedzący na przykład jak pobrać tą mapę i nie umiejący tego na YouTubie znaleźć. A jeżeli ty nagrasz czegoś, co nie ma, czyli powiedzmy jak teraz na pewno są już takie poradniki, bo sam pobierałem z poradnika, czy na przykład jak nagrasz jak pobrać mapę do budowania się, no to od razu powiedzmy będziesz miał, jak bardzo dużo osób to szuka, wy znajdziecie na to sposób, wy się nauczycie powiedzmy jak pobrać Forza Horizon 4 za darmo, dużo poradników jest fejkiem, więc możecie nagrać prawidłowy albo po prostu odcinek, który na pewno będzie działał. Więc też polecam coś takiego robienia, bo wtedy możecie zyskać na tym. Co jaki wam by tu jeszcze przykład dać? Co można zrobić? Może nagrywać też na przykład recenzje gier, na przykład jakieś unboxingi o różnych takich rzeczach, które się przydadzą człowiekowi, bo na przykład mało jest filmów o czymś, co wam jest nieznane. Czyli jak przykład, nie mówię o tym, bo teraz może powiedzieć, haha, dużo jest odcinków na przykład po chińsku, a ja tego nie znam. Nie chodzi tu o czegoś takiego. Chodzi tu o coś na przykład takiego, że na przykład gry, w które nikt nie gra, Jak wy to nagracie, to też się może nie przyjąć z powodu tego, że nikt w niej jakby nie gra albo nikt jej nie zna, ale możecie na przykład grać, na przykład odcinek zrobić, grałem w tą grę 5 lat temu, zobaczcie, jaka super gra, link w opisie do pobrania, powiedzmy coś takiego, nie? Dużo osób na przykład może zobaczyć, bo o, super gra może być, więc mogą zobaczyć, nie? A i tak jeszcze szybko mogę coś dodać. No to mogę Wam powiedzieć jeszcze, że możecie nagrywać o słabych youtuberach, na przykład RoxMB. Miał on czas chyba, przez którego nie było na YouTubie, z tego co pamiętam. Ja nic takiego nie nagrywałem o nim, ale możecie Wy nagrać to, nie? W sensie możecie nagrać po prostu, że na przykład teraz już jest naprawdę grom, od groma jest tych, jak to się mówi, no tych po prostu odcinków o RoxMB, dlatego, kurde, <laughs> dlatego też nie zalecam o nim nagrywać. Na przykład jak jest ktoś, powiedzmy, coś takiego jak ja robię właśnie teraz. Nagrywam o tym, jak wybili się sławni youtuberzy, mając też słabe pojęcie o tym, więc nie chcę wam tu mówić głupot, bo sam nie jestem jakoś doświadczony. Wiem jedyne, jak troszkę tam można ulepszyć swój kanał, ulepszyć wyświetlenia, coś zrobić, ale sam to ja też jestem, szczerze mówiąc, mało wiedzącym człowiekiem, mało wiem o takich rzeczach, dlatego nie chcę nic wam skłamać, no ale raczej takie rzeczy mogą być prawdziwe, co ja mówię, bo słyszałem od groma poradników, oglądałem od ludzi jak i co i jak po prostu, no jak zacząć na YouTubie, co można nagrać. Spotkałem jednego youtubera właśnie, od którego jak nagrywacie poradniki, no to też możecie się wybić na tym. Też jest fajny sposób. Naprawdę polecam robienie na poradników, tylko takich po prostu, których nie ma, a wiecie, że się to przyda. Bo jeżeli na przykład nagracie, jak pobrać Minecraft za darmo, no to ile? Z 20 wyświetleń, bo komu się to przyda w tych czasach, powiedzcie mi. Przecież każdy już chyba wie, jak pobrać Minecrafta, ma Minecrafta i nie potrzebuje takiej informacji, jak pobrać Minecrafta, bo sami już pewnie mają Minecrafta, nie? Więc nie wiem, po co takie coś nagrywać, więc też właśnie mówię, nie zalecam tego robienia. Możecie nagrać na przykład recenzja myszki za 5 zł, na przykład wyklikałem 50 CPS-ów i taka buźka, wiecie, no takie oczy wielkie i takie wow, nie? No to wtedy dużo osób zobaczyć będzie chciało, że co, myszka za 5 zł, albo coś, co robił Tony BC chyba. Zrobił coś takiego, że na przykład nagrał, spotkałem Wersow na Ome TV, co jest niemożliwe.
Nie no, żartowałem, jest możliwe. Ale raczej tego nie zrobił. No i po prostu na odcinku, mówiąc, spotkałem Wersow na YouTubie, pewnie co spotkał Wersow na, znaczy, <laughs> przepraszam, na Ome TV, niemożliwe. No i każdy chce sprawdzić, co nie? Wy wchodząc w ten film, dajecie mu wyświetlenie, oglądając go, dajecie mu przy tym czas oglądania, co daje bardzo dobrą statystykę do YouTube'a, co jest bardzo przydatne, naprawdę mówię wam. Chyba bez tej rzeczy gówno będziecie robić na tym YouTubie. I co jeszcze on tam zrobił? Nagrywając przy tym odcinek, po prostu powiedział, o, była jakaś dziewczyna w różowych włosach i powiedział, o, Wersow kolejna, bo spotkał wcześniej jakąś też dziewczynę i powiedział, że jest Wersow. No i przez to dużo osób w to wchodzi, on sobie zarabia na tym wyświetlenia, wy to oglądacie, wam się to podoba, mu pewnie też się to podoba, że ma dużo wyświetleń, dużo lajków, więc no co. To chyba z mojej strony tyle, był to mój pierwszy odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli chcecie w ogóle tak link do tego, kurde, co ja chciałem powiedzieć? Jeżeli chcecie link do tego klienta, jest on darmowy na non-premium, nie musicie mieć żadnej premki, no to w opisie mogę na 5 łapek podać go. No i co, ja się już z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za odcinek, dziękuję wam za wszystko, co mogłem dla was powiedzieć, poświęcić. No i co, żegnamy się, widzimy się w kolejnym filmie, na razie.